Jutro to, jutro tamto, kiedy masz duże zadanie. Pcha cię wszechświat, żebyś zrobił tą rzecz. To jest ten prawdziwy boss. Bo prawda jest taka, że powodem prokrastynacji są powodem prokrastynacji. Jutro to, jutro tamto, wiadomo. Najdłuższy dzień życia po prostu, bo jakby faktycznie w tej jutro miało się zmieścić wszystko, co na jutro odkładasz, to musiałby trwać ze 100 godzin. Ale nie masz 10 lat. Ja ci nie będę tutaj mówił rzeczy typu to, co masz zrobić jutro, zrób dzisiaj i motywacja super, super. Wiesz, że będą konkrety. Konkrety, które pomogą Ci z tytułowym problemem. Tutaj nie będzie inaczej, ale jak zwykle nie będzie też łatwo. Nie będzie drogi na skróty. Ten, kto prokrastynuje, ulega przeciwnikowi. Przegrywa ze własnymi ograniczeniami. Okazuje się mieć słabszy umysł niż ciało. A silny umysł to taki, który przezwycięża ciało. I kiedy są potrzeby ciała, pokazuje mu, ok, dostaniesz je, ale najpierw wykonasz zadanie. Tak naprawdę nie było tego w książce. Smutny sekret jest taki, że dla wielu prokrastynacja jest momentem na odpoczynek, momentem na doedukowanie się jeszcze, momentem na zrobienie jeszcze jednej małej rzeczy, zanim będę mógł jutro już się wziąć za tą poważną. Ale prokrastynacja nie jest miejscem na to. Prokrastynacja tak naprawdę jest, kiedy ty jesteś tu. Tu jest rzecz, którą chcę zrobić. Jest prosta droga. Ale idąc nią, chowasz się do okopu. Wślizgujesz się, wpełzasz do okopu, w którym myślisz sobie, a ja tutaj poodpoczywam, bo już mam niby tutaj możliwość zrobienia tego czegoś, ale jeszcze sobie tutaj wpełznę do okopu, w którym będę odpoczywał, w którym jeszcze coś tam się doedukuję, coś tam, żeby móc lepiej później zrobić tą rzecz. I tak jesteś w tym okopie. Myślisz sobie, że tam odpoczywasz, myślisz sobie, że tam się dokształcasz na temat tej rzeczy, ale tak naprawdę jesteś tam bombardowany. Bombardowany jesteś myślami w stylu powinienem chyba jednak coś zrobić. I ty podświadomie wiesz, że powinieneś coś zrobić. Więc jak ty chcesz w tym okopie odpocząć? Bo prawda jest taka, że powodem prokrastynacji są nie o tyle lenistwo, co lęk. Twoja nieumiejętność odpuszczania, przyjmowania nowych rzeczy, to wyjaśnię później. Niechęć opuszczania strefy komfortu, efekt Dunninga-Kruegera i kilka innych małych przyczyn. Ale takich głębszych przyczyn jest wiele. Od podświadomych przekonań, przez niemożność przyjęcia dobrych rzeczy nowych do życia, po co pomyślą o mnie inni. Teraz podstawy. Zawrę tutaj techniki, które pozwolą Ci podejść do zadań, które odkładasz jak na razie. Po pierwsze, najprostsze, możesz się domyślać, kiedy masz duże zadanie.
I myślisz, że nie możesz go wykonać, bo akurat ci się nie chce. Prawda jest taka, że zazwyczaj po prostu nie wiesz, jak masz się za to zabrać. To, co proponuję, to jest podziel te duże zadanie na małe segmenty i wykonuj je po kolei. To jest podstawa. Po drugie, kiedy Twoja praca polega na kilku powtarzalnych czynnościach, tak jak dla przykładu u mnie jest. Tworzenie filmu to jest napisanie, nagranie, montowanie, wrzucenie, tak? Zrobienie miniaturki. Więc to, co było u mnie kluczowe do osiągnięcia regularności i stworzenia filmów częściej niż robi to wiele innych kanałów, to poświęcenie całego dnia roboczego tylko na jeden element, typu zamiast jednego dnia pisać, później coś nagrać, później trochę pomontować i tak przeskakiwać ciągle swoją uwagą i mózgiem w inne obszary. To, co ja zrobiłem, to zacząłem poświęcać jeden cały dzień tylko na pisanie. Jak pokazują badania, dzięki temu jesteś w stanie efektywnie wykorzystywać swoją energię po prostu, bo twój mózg nie musi skakać między różnymi obszarami swojej pracy. I ostatni taki mały konkret to jest: pamiętaj, że mamy różne flow. To znaczy, że twój organizm nieraz jest w takim rytmie, żeby robić tą rzecz i to, co będzie twoim zadaniem, to nie ograniczać go. Często robimy na siłę coś, że właśnie już czujesz, że możesz dobrze ci iść w tym, jest w końcu ten czas na wykonanie tego zadania na przykład. Ale ty mówisz sobie, nie, jeszcze na przykład trochę się boję i nie pozwalasz już swojemu organizmowi, który już złapał fajny rytm i teraz po prostu możesz sobie wejść, zrobić to zadanie, jeszcze tak podgwizdując sobie, tak na takim flow, na takim fajnym rytmie. I to, co robimy my, to będzie mały sekret, to jest właśnie nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie jesteś gotowy, jeszcze nie. Ale już sam się pchasz, dosłownie, pcha cię wszechświat, żeby zrobił tą rzecz. A ty jeszcze nie, jeszcze nie. To jest najgorsze właśnie w prokrastynacji. A w drugą stronę robimy, czyli nie mamy dobrego rytmu na robienie jakiejś rzeczy i wiesz, chcesz się zmusić do tego, ale czujesz ten opór, po prostu ogromny. Próbujesz to zrobić, ale no nic nie wychodzi. I tak możesz cały dzień poświęcić na to. I będziesz wymęczony, a nic nie zrobisz. Bo po prostu nie jest na to dzień. Zajmiemy się teraz mało znanymi, ale najczęstszymi powodami prokrastynacji. Po pierwsze, podświadome przekonania. Tutaj się zaczyna w stylu zawsze. No mógłbym to zrobić, ale nie jestem pewny, czy da mi to efekt. Albo okej, zrobię to, ale co będzie później? Czy utrzymam to tempo, czy utrzymam formę? Następnie pojawia się klasyk, czyli co pomyślą inni, jak już to zrobię. I żeby Ci z tym skutecznie pomóc, musiałbym Cię lepiej znać. Prawda jest taka, że tutaj u każdego trochę to działa inaczej, dlatego nie bez powodu takie rzeczy konsultujemy na sesjach 1-1. Każdy miał inne dzieciństwo, każdy ma inny charakter, każdy ma inne blokady. Ale to, co jest wspólnym mianownikiem wszystkich ludzi przy tym problemie, to jest to, że najskuteczniejszym rozwiązaniem tego problemu będzie zawsze małe przełamywanie się. Nie jakaś sesja, kolejne kursy duchowe, jakieś medytacje otwierające. To jest oczywiście super, jak najbardziej. Warto robić takie rzeczy, ale jeśli chcesz prawdziwej zmiany, to zamiast chodzić naokoło, szukać magicznych pigułek i tak dalej, po prostu dzielisz to na małe segmenty i robisz. To jest ten prawdziwy boss. To jest coś, co ci da prawdziwe doświadczenie, co ci pozwoli na prawdziwą zmianę. To jest właśnie działanie. To jest zajęcie się prawdziwym życiem i przyjęcie tego bólu. I przyjęcie tego bólu, tych ciężkich emocji, mimo że wolałbyś to przełożyć na jutro. Druga rzecz, to co wspomniałem wtedy, czyli trochę enigmatycznie brzmiące nieumiejętność przyjęcia nowych rzeczy do życia. Problem z odpuszczaniem. Tutaj problem ma właśnie wielu mężczyzn, że są spięci na jakiś cel, bardzo by chcieli i już stają na rozdrożu, gdzie jest faktycznie wszechświat cię wepchał do możliwości, że możesz zrobić duży krok w życiu. Oczywiście będzie się to równoważyło z tym, że wyjdzie ze strefy komfortu, pewni ludzie odejdą, pewni ludzie przyjdą, będą nowe. I to, co robi wiele osób, to jest nie pójście w to, pójście w drugą stronę. Przestraszenie się, gdzie już jesteś po prostu idealnie się wszystko ułożyło, że możesz zrobić ten duży krok, ale nie jesteś w stanie przyjąć rzeczy do swojego życia. A nie możesz przyjąć rzeczy do swojego życia, wiesz kiedy? Kiedy jesteś w trybie spięcia właśnie. W takim momencie trzeba odpuścić. I jak się to ma do prokrastynacji, bo myślisz, że trochę odlatujemy, to jest dokładnie klucz tematu. Możesz zrobić tą rzecz, mieć fajne efekty, ale wiele osób właśnie boi się przyjąć te efekty, boi się tej prawdziwej zmiany. Wiesz, marzymy o tym, że bym chciał już być bogaty, mieć jachty, tak dalej, ale boimy się zrobić ten realny krok. I wolimy sobie wrócić. I prokrastynujemy. Czekamy sobie, tak zwane przerabianie problemów i tak dalej. To jest właśnie odwlekanie po prostu tego. Więc jeśli aż zaciskasz zęby po prostu, żeby coś przyszło, no to nie dziw się, że właśnie ciężej ci jest to przyjąć, kiedy już się pojawi. Bo będziesz tęsknił do tego stanu, w którym byłeś w braku, że był brak, nie było tego i walczyłeś o to. A później się pojawia moment, że już tak długo walczyłeś, że pojawiają się powoli efekty. Ale ty, hola, hola, jak to tak? Tak naprawdę już mogę to mieć? I wiele, wiele osób tego nie przyjmuje do życia, rozumiesz?
Trzecia wymówka i powód prokrastynacji? Nie wiem jeszcze wystarczająco dużo. Efekt Dunninga-Kruegera polega na tym, że osoby, które są już dobrze wyedukowane w jakimś temacie, myślą, że nic w tym temacie nie wiedzą, a osoby, które naprawdę nic nie wiedzą, myślą, że pozjadały wszystkie rozumy. I z powodu tego paradoksu właśnie jest często tak, że na najwyższych stanowiskach są osoby, które się tak tam wepchały, bo myślały, że są super w tym, ale później się okazuje, że nic nie potrafią i PZPN na przykład. <laughs> Piłka nożna polska. Czyli ci mądrzy, to jakby powiedział Sokrates, wiem, że nic nie wiem. No, a my w życiu właśnie wpadamy w tą pułapkę rozwoju osobistego, pułapkę przerabiania kolejnego kursu, czytania kolejnej książki, zoptymalizowania i jeszcze lepszego przemyślenia planu działania, który mógłbyś kiedyś wdrożyć w życie, posprzątanie ikonek na pulpicie, świąteczne porządki, wszystko, byle nie zająć się tym zadaniem. I teraz zdradzę Ci sekret, wiesz, to wszystko, te dokształcanie się, przerabianie kolejnych rzeczy, przerabianie wewnętrzne jakichś tam właśnie kłopotów, to też jest prokrastynacja. Bo jedynym prawdziwym bossem, tak jak już powiedziałem, jest ten problem w prawdziwym życiu, ta rzecz, którą chcesz się zająć i wszystko dookoła, jakkolwiek rozwojowe i mądre by nie było, jest tylko prokrastynacją. Wiesz, jak robią ludzie sukcesu? Ci, którzy naprawdę mają biznes, a nie, że nagrywają filmy o tym, jak być bogatym i się dorobili. Tylko ci, którzy rzadko występują przed kamerą, a naprawdę mają wiedzę. Wiesz, jak oni robią? Robią tak, że nie myślą o kursach jakichś, tylko na przykład mają powiedziane sobie, że okej, przerabiam jeden, może maksymalnie dwa kursy w roku. I to jakieś takie naprawdę dobre, amerykańskie, za kilka tysięcy dolarów i przerabiają ten kurs sobie. Raz, może dwa razy w roku. Nie co chwilę jakiś. Teraz przytoczę Ci autentyczną historię, która powinna dać Ci do myślenia. Chodzi, nie jestem właśnie teraz pewny, czy o Blika, czy o jakąś inną aplikację bankową, ale wiem, że coś z aplikacjami bankowymi, z pieniędzmi i tak dalej. Firma, która miała wyprzedzić, właśnie tak jak mówię, nie jestem pewien, czy Blika, czy inną aplikację, tworzyła świetną aplikację bankową. Już była właściwie gotowa do użytku, ale chcieli, żeby produkt był idealny. Chcieli jeszcze go dopracować. I tak odwlekali to troszeczkę. Mówili, nie no słuchajcie, tu jeszcze są małe problemy na Androidzie, tu jeszcze chcemy dodatkową opcję, jeszcze tam miesiąc, dwa, trzy. I w pewnym momencie wleciał nowy kontrahent, nowy startup, który stworzył aplikację, która nawet jeszcze nie była do końca sprawna, ale przejęli wszystkie kontrakty i wygrali. I stworzyli jako pierwsi aplikację, która wyszła. Czy ta aplikacja była lepsza? Nie, była o wiele gorsza, ale dopracowywali ją w trakcie. Ruszyli z nią, kiedy jeszcze nie była w pełni gotowa.
A o tych pierwszych, którzy mieli świetną, lepszą aplikację, wszyscy zapomnieli. Nawet nie wiem, jak się teraz nazywali. I spójrz też, jak dzisiaj na przykład gry wychodzą. Gry wideo mi chodzi. Przecież w to w pierwszych tygodniach nie da się grać. Oni muszą jeszcze połatać tą grę, żeby w ogóle się dało to przejść i tak dalej. Ale już zarabiają setki milionów, bo wyruszają z produktem i dopracowują go w trakcie. To jest to, co ty też musisz zrobić. To jest sekret, którego nikt nie chce usłyszeć. Zacznij teraz, nawet jeśli nie jesteś gotowy. To brzmi trywialnie, ale to trzeba tak zrozumieć głębiej. I wtedy się dopiero rozumie, że te wszystkie opinie innych ludzi, swój perfekcjonizm nie są takie ważne. Bo liczy się to, żeby zacząć. Walka z algorytmem nie jest łatwa, a zwłaszcza, że to początek kanału. To każde twoje udostępnienie, komentarz, łapka w górę czy w dół jest na wagę złota. Także dziękuję po stokroć i zapraszam Cię do playlisty Mentalny Glow Up, gdzie masz jeszcze chyba 12 filmów takich wartościowych jak ten. Gdzieś tutaj się wyświetli.